Dobra, więc siemka, znajdujemy się po raz kolejny na łowisku w Krzekotowie. Mamy dwudziestego października. I będziemy próbowali w końcu coś złowić. Mój pierwszy zestaw wygląda tak. Mam tutaj na włosie cztery ziarna kukurydzy, w tym jedno pływające sztuczne. Mała P V K. Tutaj będę nęcił spombem, kukurydzą. Ciężar czterdzieści gram. I taki zestaw wyląduje gdzieś tutaj bardziej po lewej stronie.
Na pierwszej metodzie mam pelet bananowy dwa milimetry i pelet pomarańcza ananas osiem milimetrów. Kolejny zestaw koszyk czterdzieści gram, w środku pelet czosnek, czyli pelet amurowy, a na włosie kulka G L M. Kolejny zestaw to też metoda, pelet pomarańcza ananas dwa milimetry, a na włosie dwa pelety osiem milimetrów o smaku truskawki.
No i nęcimy spombem.
Ja sobie łowię na spławik, na jedną kukurydzę, spławik pięciogramowy. Czekam na jakieś branie. Jest u mnie pierwszy leszcz na metodę, na pelet pomarańcza ananas. Jest u mnie kolejna ryba, tym razem płotka, ale nie na spławik, tylko na metodę, na pelet truskawkowy. Jest pierwsza ryba u Stasia na pikera. Bardzo ładne branie.
Ale to. Weź podbierak. Leż. Dobra, więc jest pierwszy karaś. Karaś złocisty. Piękno, wielka łuska. Wypuszczam karasia. Jest, tak, jest taka ładna płotka u mnie. Taka P V K u mnie wyląduje w wodzie. Na zestawie z kulką G L M.
Dzisiaj słabo biorą, więc spróbujemy dodać do zanęty orężady zamiast wody. Zobaczymy, czy to przyniesie efekty. Jest kolejna ryba u Stasia na spławik.
Dobra, więc przed chwilą zaobserwowałem spław w tamtej części zbiornika. Tam też zarzuciłem mega metodę z peletem morwą szesnastką. A pikara przerzuciłem sobie z powrotem w to miejsce, tym razem stawiając go na rodchodzie. I zobaczymy, czy taka zmiana przyniesie jakiś efekt.
Tego się spodziewamy.
Umie?
Tak, nie wiem, czy się wydarzy czegoś takiego. Odjazd.
Będzie branie na żywo, czy nie?
Tego się spodziewamy chyba, że tam będzie branie. Jest kolejna ryba u Stasia. Prawdopodobnie to jest karp, bo bardzo silny odjazd.
No.
Tylko miał problemy z kołowrotkiem przez chwilę. I u mnie też jakieś lekkie branie. Mamy problemy właśnie, bo trzeba przechodzić pomiędzy wędkami, bo tak się nam by zestawy poplątały.
No nie.
Co?
Nie. Spiął się.
I się spiął. Po pięciu minutach hol. Staś holuje kolejną rybę. Malutki karaś.
Dobra, więc przed chwilą przeżyłem jedną z gorszych rzeczy, która może się przytrafić wędkarzowi. Spinka. W moim przypadku jeszcze to była spinka najprawdopodobniej życiowego karpia lub amura. Bo moja życiówka na razie wynosi dwa i pół kilo, więc nie ma szans, żeby to było coś mniejszego. No i ten, czekamy na kolejne brania. No więc na ostatnie kilka godzin zarzucam taki zestaw. Tu jest pelet morwa i taka kiełbaska P W A.
Zostało nam czterdzieści pięć minut łowienia. Na razie mieliśmy tylko jeden odjazd, ale niestety ryba się spięła. No i może jeszcze coś się uda złowić. Już się powoli pakujemy. Niestety nie złowiliśmy żadnego karpia. Może następnym razem się uda.
Chociaż jeden był holowany.
Ale Stasiu właśnie holował jednego. Tylko niestety się spiął przy brzegu.